Nadeszła ciężka, siarczysta zima. Społeczeństwo walczy o przetrwanie. Nadeszła ciężka, siarczysta zima. Społeczeństwo walczy o przetrwanie. Kilku z naszych ludzi poszło na emeryturę.
Po co nas wezwałeś?
Dzwoniła góra. Dostaliśmy najcięższe zadanie ze wszystkich.
Chodzi o M E A.
Tak. Mamy znaleźć sposób na wygranie E M E A Masters.
Nie mogę na kas, jestem analitykiem.
Wskakuj do studia. Gdzie Bezi?
Bezi w piątki ma siłownię.
A co z Mikołajem?
Mikołaj jest za granicą. Pod twoją nieobecność masz zrobić tak, żeby było miło. Masz zrobić fundamenty pod wygranie E M E A Masters.
Ale, ale dlaczego ja, a nie na przykład Bialito?
No dobra, a co się dzieje z Bialito? Chory. Ale zwerbowaliśmy świeżą krew.
Chyba złapałem trop.
Mamy problem, Piotrek zniknął.
Jak to zniknął?
Zostawił tylko list.
Chciałem przeprosić za overreact ze streama.
Wiem, że nie możemy już być razem, ale obiecuję ci, że będę na ciebie czekał.
Przychodzisz do mnie w dniu startu mojej ligi i prosisz o zwycięstwo na E M E A Masters.
Chyba to rozgryzłem, chyba wiem, jak wygrać E M E A Masters.
No dobra, zobaczymy, na co stać nasz najlepszy roster.
Sekretem wygrania E M E A Masters jest...
Halo?